Dobry Państwu, witamy Państwa w komunikacyjnej informacji i proszę Państwa, kolejny news. Od dzisiaj, jak na pewno to wiedzą, 17 października to bardzo duży dzień w zmianach dla komunikacji tramwajowej. Dokładnie z czego, co jak możemy wiedzieć, doszło dokładnie do, dokładnie nie doszło, a zaczął się remont trasy Kórnickiej. I dokładnie, jak na pewno Państwo wiedzą, trasą Kórnicką żaden tramwaj na razie nie jeździ. To tam tramwaje nie pojadą aż do września 2023 roku. A dlatego właśnie, że ruszył tam remont i zamiast tramwaju tam wyruszyły już koparki. Prace już tam się mają zacząć. Ale zobaczymy, bo one jeszcze na pewno tak jak w centrum, jeszcze tam koparki chyba nie wyjechały, ale wyjechały, proszę Państwa. Już wyjechały tam na trasie Kórnickiej, żaden tramwaj nie wyjedzie. Dlatego również też warto wymienić, że też nastąpią dokładnie przebudowy przystanków i zostaną one zlokalizowane w innych, proszę Państwa, lokalizacjach. Również też zostanie zlikwidowany przejazd samochodowy przez tory tramwajowe. A tutaj, proszę Państwa, dzieje się za mną takie oto coś. Nastąpił właśnie teraz, proszę Państwa, widać już, że jest budowa ścieżki rowerowej na ulicy Jarosławskiego. Dokładnie teraz znajdujemy się na Łazarzu, dokładnie na ulicy Hetmańskiej i dokładnie, jak Państwo wiedzą, żadnych utrudnień nie ma, bo dokładnie te utrudnienia były w sierpniu i już ich nie ma. Tramwaje mogą tutaj sobie swobodnie przejeżdżać, ale też jeszcze rozpoczął się remont nawierzchni ulicy Hetmańskiej, przez to tylko można jeździć na jednym pasie. Prace już tam efektowne widać. O tam, właśnie tam widać te efektowe prace. I też warto wiedzieć, że też był maraton właśnie. Dokładnie został już wyłoniony zwycięzca. Dużo osób właśnie uczestniczyło w tym maratonie, a maraton przebiegał jeszcze przez tą ulicę, tylko że już to jest nieaktualne. A proszę Państwa, rozpoczyna się tutaj dużo remontów, właśnie czekamy jeszcze na kolejny remont, a dokładnie z tego co jak możemy wiedzieć, teraz właśnie, jeszcze tego co możemy wiedzieć, ma być kolejna część remontu torowiska na ulicy Hetmańskiej. No i proszę Państwa, Linia 17 została dokładnie zawieszona i proszę Państwa, na Zawady tylko można dojechać linią tramwajem 7 i tylko wahadłową 98, która funkcjonuje jako tymczasowa z powodu remontu torowiska na odcinku od mostu do Teatralnego do Placu Wielkopolskiego, raczej już placu Cyryla Ratajskiego. Dokładnie na moście teatralnym też warto wspomnieć, że została tam też wytopiona najmocniejsza szyna w Poznaniu i jak i nawet Polska, nawet świat i Wielkopolska oraz Poznań nie wiedzieli, a na moście teatralnym prace już trochę widać gołym okiem, że się powoli kończą. Ja na przykład wczoraj byłem koło mostu teatralnego, tam widziałem, że już powoli zaczyna się wykładanie właśnie chyba, nie wiem, ale chyba kostki właśnie tej brukowej. Mi się tak chyba wydawało, ale nie wiem. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w następnym wydaniu.